Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, dziewiąty dzień czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Słońce wzeszło o czwartej dwadzieścia sześć, a zajdzie o dwudziestej pięćdziesiąt osiem. Imieniny obchodzą Pelagia, Felicjan i Maria. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień skakania po kałużach. Motto na dziś? Nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz. Przysłowie polskie. pięćset czterdzieste trzecie wydanie codziennika motywacyjnego. Siadamy wygodnie, zapinamy pasy i odjeżdżamy. Dziś technika chyba jedna z najważniejszych w twoim życiu. Naprawdę. I nie będzie to medytacja, nie będzie to uważność, nie będzie to puszczanie kwantowej intencji, nie będzie to oddychanie, nie będzie to też wizualizacja. Dzisiaj przepotężna technika, która zmienia życie, która zmienia życie o sto osiemdziesiąt stopni, która wyciąga z ogromnych deficytów, która pozwala przemodelować wszystko to, co do tej pory w twoim życiu nie działa tak, jak winno działać. I chociaż na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo trywialna i jest techniką, która zmieniła miliony żyć na całym świecie. Miliony ludzkich istnień dzięki tej technice zmieniło, przemodelowało, zaczęło żyć dokładnie tak, jak chcieli zawsze. O czym mówię? Metoda pięć razy dlaczego. Five whys. Pięć razy dlaczego. To jest coś, co zmieni twoje życie, jeśli to zastosujesz. Posłuchaj bardzo uważnie. Prosta i niezwykle skuteczna metoda analizy przyczyny problemu, powstałego deficytu, obecnego deficytu w twoim życiu. Czegoś, co nie pyka, nie działa dla ciebie. Polega na zadawaniu pytania dlaczego. Pięć razy z rzędu. I każdorazowo pogłębiając odpowiedź, by dotrzeć do pierwotnej przyczyny danego deficytu, problemu, a nie tylko leczyć objawy. Ja nie wiem, czy ty zauważyłeś albo zauważyłaś, że nawet w tej niebieskiej rozwojowej bańce, jak mawiał Bob Proctor, wielu leczy tylko i wyłącznie objaw, czyli to, co jest widoczne. Dany deficytowy dół, coś nie pyka, nie działa, a to medytacja, a to transik, a to se poddycham, a to najlepiej jak se puszczę kwantową intencję, ona poleci, a wszechświat przecież jest tak super, że on to spełni wszystko. Ale ten deficytowy dół, ta sytuacja, to, co nie pyka, co cię uwiera, nie powstało samo z siebie. Ono nie urosło na drzewie, nie zostało ci wysłane poleconym priorytetem, a ty przez przypadek otworzyłaś, otworzyłaś kopertę i ło, Boże, co to przyszło? Słaba praca, słabe pieniądze i tak dalej.
Wiele osób chce leczyć tylko i wyłącznie przyczynę tego, co w ich życiu nie stanowi o ich dobrostanie. Jednakże naprawdę tylko śmiem twierdzić, że pięć procent zastanawia się, dlaczego tak się stało. Skąd ów deficyt się wziął? Jakież to decyzje, postanowienia, kontakty czy cokolwiek innego spowodowało, że znalazłem się albo znalazłam w tym głębokim deficytowym dole? I z jakiego powodu? Dlaczego? Często przesiedziałam, przesiedziałem w nim całe dekady. Metoda pochodzi z Japonii. Mówię o metodzie pięć razy dlaczego. W firmie Toyota wymyślono ową metodę i była stosowana w zarządzaniu jakością produkcji. Dziś naprawdę od bodaj chyba trzydziestu pięciu lat wykorzystywana jest w coachingu, w psychologii, w codziennym życiu. Ludzie, którzy zetknęli się z tą metodą, na początku powiedzieli, kurde, pięć razy przecież ja wiem, co sobie odpowiadała na pytania, co ja będę sobie, przecież ja wiem, dlaczego słabo zarabiam. Wiem, szef debil, mało płaci, skąpiec, najlepiej, żeby nic nie płacił. No to co ja mam sobie zadawać pytania, dlaczego? No nie jest tak do końca. Odpowiedź, którą sobie udzielisz w umyśle, jeżeli sobie zadasz pytanie, dlaczego w moim życiu mało zarabiam? Pierwsza odpowiedź z poziomu świadomego umysłu będzie tak zwanym plastrem. Będzie tak zwanym czymś, co siedzi ci na wierzchu, czyli no dlaczego? No bo tak, tak jak ci powiedziałem, szef debil, skąpiec, słabo płaci, niech spada na drzewo. Tak to jest w ogóle. I większość osób nie podejmuje rękawicy, żeby iść dalej. No bo po co? Metoda pięć razy dlaczego jest jak szpilka. Ona nie robi skrzywdy zbytniej, ale naprawdę boli. Szczególne czwarte i piąte pytanie. No dobra, jak to zrobić? Posłuchaj bardzo uważnie. Wybierz sobie jakiś deficyt, który jest obecny w twoim życiu, który cię trawi. I umówmy się, deficytowe doły nie są czymś, co my jako ludzie chcemy, żeby było obecne w naszym życiu. Koniec, kropka. Masz, masz taki deficyt? Więc ja podam ci pewien przykład, a ty sobie pod ten przykład, to znaczy będzie trzy przykłady w sumie, ale sobie pod każdy z nich, no bo ilość deficytowych dołów w ludzkim życiu jest tak zatrważająco wielka, że nie jesteśmy w stanie, nawet jakbyśmy robili to przez dwa tygodnie, zrobić na każdy deficyt. Ale posłuchaj, jeżeli dajesz radę słuchać i rozumiesz, co się do ciebie mówi, to naprawdę nie będziesz miał albo miała żadnego problemu z wykonaniem tejże metody. Dobra, jest tak. Wybierz sobie jeden deficyt. Na przykład, ja tutaj mam taki przykładowy. Jestem zestresowany każdego ranka. No, jedziemy. Pierwsze pytanie. Dlaczego jestem zestresowany każdego ranka? I szczera odpowiedź. No bo zawsze się spieszę i boję się, że spóźnię się do pracy. Ale dlaczego się spieszysz? No bo wstaję późno. No ale dlaczego wstajesz za późno? Bo wieczorem długo siedzę w telefonie, komputerze i nie mogę zasnąć. Dlaczego siedzisz długo w telefonie przy komputerze? Bo to jedyny moment, kiedy mogę się odłączyć i mieć chwilę dla siebie.
Dlaczego potrzebujesz tego momentu dopiero wieczorem? Bo w ciągu dnia nie mam żadnego czasu dla siebie. Rozumiesz? I teraz jesteś w punkcie, w którym już wiesz, że prawdziwym problemem nie jest poranne spóźnianie się, tylko brak czasu dla siebie w ciągu dnia. Rozwiązanie? Nie tylko wcześniejsze wstawanie, ale także świadome planowanie chwil regeneracji w ciągu dnia. Pięć razy dlaczego. To jest taki świder, tak zajebiście głęboki i długi, że jest w stanie dowiercić się do sedna problemu. Ja mam prośbę, nie traktuj tego naprawdę, że o, tam łysy tam se pięć razy dlaczego, przecież ja wiem, co, wiem, że co, on mnie nie kocha, bo mnie nie kocha, dlatego, że se znalazł młodszą. No, zazwyczaj tak jest, ale to nie o to chodzi. Przykład drugi, kontekst zawodowy. Nie mogę skupić się na pracy. Coś, co naprawdę w wielu przypadkach jest czymś, co na sesjach u coacha zdarza się częściej niż często. Dlaczego nie możesz skupić się na pracy? Odpowiedź. Bo ciągle ktoś mnie rozprasza i pisze do mnie na komunikatorze. No ale dlaczego ciągle ktoś pisze dla, do ciebie na komunikatorze? Bo jestem dostępna i nie wyłączam, albo dostępny i nie wyłączam powiadomień. Ale dlaczego nie wyłączasz powiadomień? Boję się, że coś przeoczę i zostanę źle oceniony, oceniona. Ale dlaczego boisz się negatywnej oceny? No bo ostatnio mój przełożony zwrócił mi uwagę, że jestem mało zaangażowany, zaangażowana. A dlaczego usłyszałeś, usłyszałaś, że jesteś mało zaangażowany, zaangażowana? Bo przez chaos nie dostarczyłem, nie dostarczyłam jakiegoś tam na przykład raportu na czas. I wniosek. Problemem nie jest brak skupienia, ale lęk przed oceną i brak systemu zarządzania czasem i oczekiwaniami. Zobacz albo kolejny przykład, który też jest wielce obecny na wielu sesjach coachingowych. Kontekst relacyjny. Często kłócę się z partnerem. Ileż ja to razy słyszałem. Dlaczego się kłócicie? Bo czuję, że nie mam wsparcia. Dlaczego czujesz, że nie masz wsparcia? Bo gdy mówię o problemach w pracy, partner mnie zbywa. Ale dlaczego partner cię zbywa? Bo mówi, że nie lubi słuchać o problemach z pracy wieczorem. Ale dlaczego rozmawiacie o problemach z pracy wieczorem? Bo wcześniej nie mamy na to czasu. A dlaczego wcześniej nie macie na to czasu? Bo oboje wracamy zmęczeni i nie planujemy wspólnej przestrzeni na rozmowę. Wniosek? Źródłem kłótni nie jest brak wsparcia, lecz brak jakościowego czasu i przestrzeni na rozmowę. Pięć razy dlaczego. Coś, co jest w stanie naprawdę wykręcić wielkie, ale to wielkie rzeczy w twoim życiu. Ostatni przykład. Weź go na zawsze. Szczególnie ci, którzy mówią, że nienawidzą swojej pracy i mało zarabiają. A często. Dlaczego tego użyłem? Często jak trafiają do mnie ludzie na sesję coachingową, rozmawiamy o różnych deficytach i w wielu przypadkach takim ogromnym deficytem jest praca.
Czyli ktoś ma pracę i uważa, że ta praca jest zła dla niego, że mało zarabia, nie jest doceniany, że wszyscy wokół awansują, a on na tej podstawowej pensji już przez piąty rok. I tylko cały czas szef debil dorzuca kolejne, kolejne projekty, wymaga, wymaga i nic. No więc posłuchaj, bo to może być naprawdę mała rewolucyjka w twoim życiu. Dlaczego mało zarabiasz i nie lubisz swojej pracy? Bo wykonuję powtarzalne zadania, które mnie nie rozwijają i są bardzo słabo płatne. Dlaczego zatem wykonujesz powtarzalne i słabo płatne zadania? Bo nie mam kwalifikacji ani doświadczenia, które pozwoliłyby mi aplikować na lepsze stanowisko. Dlaczego nie masz kwalifikacji ani doświadczenia? No bo nigdy nie inwestowałem, nie inwestowałam w rozwój zawodowy ani edukację. Dlaczego nie inwestowałaś, nie inwestowałeś w rozwój zawodowy i edukację? No bo nie wiedziałam, nie wiedziałem, w jakim kierunku chciałabym, chciałbym się rozwijać, a do tego bałam, bałem się zmiany. Dlaczego bałeś się zmiany i nie wiedziałeś, w jakim kierunku iść? Bo brakowało mi pewności siebie i nikt wcześniej nie zachęcał mnie do szukania swoich mocnych stron. Zobacz, prawdziwa przyczyna niezadowolenia z pracy i niskich zarobków nie leży tylko w złym zawodzie, ale głębiej, w braku kierunku, w niskim poczuciu własnej wartości i braku wsparcia w procesie wyboru ścieżki zawodowej, edukacji i tych wszystkich innych rzeczy, które składają się na to, że my lądujemy w pracy, która nas jara, kręci, jesteśmy w stanie coś tam osiągnąć. Zobacz, pięć razy dlaczego to same korzyści. Tylko tutaj nie należy oszukiwać samej siebie, samego siebie. To jest taka mała spowiedź przed samym sobą, sam, samą sobą. Siądź, weź kartkę i odpowiedź na te pięć pytań. Naprawdę, pięć razy dlaczego. Przede wszystkim docierasz do sedna problemu. Po drugie, podejmujesz mądrzejsze decyzje, bo wiesz, z czym tak naprawdę masz do czynienia. Po trzecie, rozwijasz samoświadomość, uczysz się słuchać samej siebie, samego siebie. Pomaga zarówno w pracy nad sobą, jak i w relacjach z innymi. Genialna technika do rozwiązywania konfliktów zawodowych. Zresztą, notabene dziś, w roku zdobywcy, jest pewna bardzo bliźniacza technika, ale to ci, którzy są w roku, to wiedzą jaka. Jak zacząć? Przede wszystkim zastanów się nad jednym problemem, który wraca do ciebie jak bumerang. To jest podstawa. Nie pisz na pięćdziesięciu dwóch kartkach, dlaczego ja mam przesrane w pracy, dlaczego Bartek mnie nie kocha, dlaczego Halina mnie zdradza, dlaczego wzrosły raty leasingu.
To nie tak. Wybierz jeden najbardziej dokuczający ci deficyt i się z nim rozpraw. I teraz zobacz, to, że ty dostaniesz odpowiedzi na te pytania, niewiele zmienia, bo nadal one pozostaną jako zapisana przez ciebie kartka, prawdopodobnie A pięć albo A cztery i nic z tego nie wyniknie. No bo sztuka nie polega na tym, żeby odpowiedzieć sobie tylko i wyłącznie na pytanie i powiedzieć, aha, no to nara. I pójść z powrotem w ten sam głęboki jak rów mariański deficyt, tylko żeby wyciągnąć wniosek z tego i zacząć działać nad zmianą zastanego stanu. Pięć razy dlaczego da ci odpowiedź tak precyzyjną, da ci odpowiedź tak jednoznaczną, że tutaj naprawdę nie trzeba będzie być wybitnym naukowcem, filozofem, erudytą, żeby skumać, co należy zmienić. Zastanów się pięć razy dlaczego, a potem wniosek. Zastanów się nad wnioskiem. Zrób to szczerze. Czasem, tak powiem ci z doświadczenia, bo zauważam to, czwarte albo piąte pytanie najbardziej boli. Bo właśnie wtedy zbliżasz się do prawdy, z jakiego powodu jesteś w tej dupie. Naprawdę. Ileż to razy ja na sesjach widziałem, no ale kurde, naprawdę? To tak było? No tak było. My jako ludzie jesteśmy poszukiwaczami e, plastrów na przyczynę, na ranę, że tak powiem. Czyli nie na przyczynę, z jakiego powodu skaleczyliśmy się nożem w łapę, tylko chcemy zakleić, żeby nam już nie leciało, żeby nas nie bolało. I nie ma znaczenia, że tam znowu nieumiejętnie używamy noża czy czegokolwiek. To nie o to chodzi. Nie szukaj plastrów w życiu. Nie szukaj w życiu gipsu i szpachli, żeby ukryć dziury. Zastanów się, z jakiego powodu one powstały. Co takiego jest przyczyną, że skaleczyłeś, skaleczyłaś się w rękę? Oczywiście metafora, albo że masz jakieś tam coś dziurawego, nie? To jest coś, jak sobie zdasz sprawę, co zmienia twoje życie w stu procentach. Szczególnie technika pięć razy. Dlaczego? Ona robi niesamowitą robotę. Jednakże zaczyna działać w momencie, kiedy wyciągniesz wnioski i zaczniesz zmieniać to, co uzyskałeś albo uzyskałaś przez te pięć zadanych pytań. Absolutny game changer. Zastanawiałem się, z jakiego powodu dopiero w pięćset czterdziestym trzecim codzienniku o tym mówię. A to jest coś, co wielu naprawdę, jak możesz się z tym pobawić na początek, jak nie chcesz, jak się boisz, bo są ludzie, którzy będą mieli kurde, a jeszcze się czegoś o sobie dowiem, to będzie niefajnie. To weź sobie malutki deficytunio, deficycik, coś, co tam będziesz mogła sobie olać albo mógł. I zrób pięć razy dlaczego. I zobaczysz, co się wydarzy. Ja jak pracuję z techniką dlaczego już bodaj dwadzieścia lat, to często mam tak, że wielu, wielu kozaków, naprawdę prezesów wielkich korpo, gości i kobiet, które mają na kontach u, dochód narodowy Etiopii brutto to miki.
I oni pracują nad jakimś deficytem, no bo każdy z nas ma. I dla każdego jakiś tam deficyt w naszym wyobrażeniu jest tym największym, najważniejszym ever. I jak dochodzimy do czwartego, piątego pytania, ktoś mówi, o fuck, no, to dałem czadu, dałam czadu. Ale to nie dociera do nas, jak tak przechodzimy. Jeszcze zresztą też zdarzają się ludzie, jak rozmawiam o technice dlaczego, tak jak ci powiedziałem na początku tego odcinka, dlaczego mało zarabiasz i jesteś niedoceniana w pracy? Bym szefa debila. Mało płaci, skąpiec, chytrus, cholerny. Kupił sobie kolejne Porsche, a mi nie płaci. No i zaczynamy zabawę z techniką dlaczego. I ona nieraz pączkuje na różne, no bo wiesz, dlaczego tu pracujesz, dlaczego mało zarabiasz, dlaczego i dlaczego i dlaczego. I tych pytań dlaczego możesz sobie postawić wiele. Ale to, tak jak ci powiedziałem, nie polega na zadawaniu samych pytań. To polega na wyciąganiu wniosku i na zabijaniu, eliminowaniu przyczyny. Przyczyny tego, z jakiego powodu znajdujesz się w tym, a nie w innym deficycie. A nie skutku, nie objawu. Metoda pięć razy dlaczego. Mam takie swoje ukute, prywatne stwierdzenie. I już mówiłem w tym podcaście, jest jak szpileczka. Ona nie zabije, ale zajebiście zaboli. A jak zaboli, no to wiadomo, nie chcesz, żeby bolało następnym razem, to weź to zmień. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Książki Feng Shui wyszły prawie wszystkie, chyba, nie wiem do końca, bo widziałem, że tam jakieś zwroty były i jeszcze jakieś rzeczy, które były łączone z innymi książkami, no i tyle. A do ludzi, którzy po- pomylili adresy e-mail, napisałem do większości. Kurczę, powiem wam, że zatrwożenie mnie wzięło. Ile jest literówek w adresach e-mail, to jest zatrważająco wielkie. Słuchajcie, dobra informacja. Wczoraj, znaczy nie, nie wczoraj, w piątek przyjechały do nas księgi dobrostanów. Trwa prucie, stemplowanie, wypisywanie numerów kolejnych, które są numerami każdej książki, bo jest limitowana jedyna i nie będzie do druku. I te, które zostały podpisane, ostemplowane, zostają spakowane i wysłane. I tak samo, jeżeli ktoś kupił Feng Shui i Księgę Dobrostanów i ona jest połączona, no to ta Feng Shui i ta Księga Dobrostanów dojdzie. I tutaj kolejny apel. Moi drodzy, jeżeli kupujecie książkę, na przykład Samokontrola umysłu metodą Silvy, która jest dostępna, i kupujecie na przykład Księgę Dobrostanów, w której premiera kiedyś tam była, nie? W sensie, że trwało to ileś czasu, i odpalacie się za pięć dni, że nie macie książki, to jest tak, jeżeli łączymy zamówienia, to my zawsze czekamy do ostatniej premiery.
Jeżeli też e, kupujesz Księgę Dobrostanów, która ma premierę teraz i, nie wiem, Wielką Księgę Afirmacji, która ma premierę gdzieś tam, to wysyłamy po ostatniej premierze. Naprawdę wiele osób nie czyta, nie czyta, nie zauważa nawet wpisanej trzech, czterech razy na stronie daty premiery. Tylko potrafi napisać faki do mnie albo do Ady, że zapłaciłam, zapłaciłem, nie mam książki. To tyle. Słuchajcie, jutro, we wtorek, wtoreczek w Toruniu, mam dla was niespodziankę, nad którą spędziłem sześć tygodni łącznie. Jest to coś, co nazywa się mentalny bezpiecznik. Fragmenty tego będą na YouTubie, a reszta ląduje w sklepie. Zestaw nagrań Jacobson, Schultz, Body Scan, skrócona wersja autogenno-relaksacyjna, skrócona wersja autogenno-progresywna, no cały zestaw. Ląduje w sklepie jutro. Już będzie można mentalny bezpiecznik klikać. Fragmenty długie, obszerne będą na YouTubie. Tak to jest. Czekałem długo, bo konsultowałem z wieloma specjalistami od Jacobsona i Schulza, moimi znajomymi, ale którzy, wiecie, doba ma dwadzieścia cztery godziny, czas nie stoi. Nie powiem gdzie i jak. No, także jutro ciekawości na kanale Mediteusz. Naprawdę będzie grubo, bo to coś, co nad czym się zastanawiałem tak naprawdę parę lat. Bo wiecie, jestem ogromnym orędownikiem Schulza i Jacobsona i Bodyscan. I ja wiem, i mam pewność, i daję sobie łysy łeb ściąć, że tak jest. Mało tego, potwierdzają to moi znajomi fizjoterapeuci w całym kraju, w Stanach, w wielu miejscach na świecie, a znam ich naprawdę sporo, że Jacobson, Schultz i Bodyscan robią niesamowitą robotę. Że to jest coś, czego powinni wszyscy bez wyjątku być uczeni i stosować bez żadnego naprawdę, ale nawet mrugnięcia okiem. Spokojne ciało, uspokojony umysł to jest brak stresu, to jest jasny umysł do poszukiwania rozwiązań, to jest sen, to jest mniej chorób cywilizacyjnych albo w ogóle całkowita eliminacja przyczyn, że odstresowe choroby mogą cię dojeżdżać. To lepsza nauka, lepsza kumacja. To w ogóle ja nie wiem, z jakiego powodu ludzie, którzy mają dostęp do Jacobsona, Schulza, do Bodyscan, do tych wszystkich rzeczy, tego nie stosują. Znaczy ja wiem, bo im się nie chce, bo nie wierzą w takie rzeczy, bo lepiej wziąć prochy i pójść spać, lepiej scedować na wszechświat, że coś nie idzie, niż szukać rozwiązania. No więc jutro przez mentalny bezpiecznik to wszystko się będzie mogło zmienić. Tymczasem ukłony do samej ziemi zasyłam. Kłaniam się nisko. Zaczynamy nowy, cudny tydzień. Wszystkiego dobrego, dziewczynki i chłopcy. Do usłyszenia jutro o szóstej rano. Pa!
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.